No hej, z tej strony Pani Gajowa, a dzisiaj wpadliśmy do rodziny Wiosenka, tudzież Placek. Właściwie to już Placek, bo nikt z rodziny Wiosenka już tu nie istnieje. W każdym razie dzisiaj zajmiemy się podbojami w stronę Kariny, także Jacek będzie miał swój odcinek w pełni. Chyba jest szczęśliwy. Tak mi się przynajmniej wydaje. No dobra, w ogóle sam sobie wymyślił, że pójdzie tańczyć, po czym zrobił tą taką ja? Tą minę w sensie takie <laughs> Jego plan na życie. Dobra, no to co? To się zabieramy za tutaj ogarnięcie go i dzwonimy do Kariny, żeby z nią się jeszcze trochę dogadać, bo oni tam mają 20 tylko punktów chyba.
Bavoli? Vlere? Oh, Evolub.
Rozmawiaj, rozmawiaj z nim na razie. No i zobaczymy.
Osini.
No widzicie, dobrze pamiętałam, 20 mają.
Is
Nie? Jeszcze nie? Dopiero co tu weszłam? Dajcie spokój. O, tu te włosy nie wyglądają na siwe. A jak miałam ten panel wczytywania? Czy menu? Ekran? To wyglądało na bardzo siwe. Był Wiedźminem przez moment. Dobra, już? Już pogadałeś? To może chodź ją zaprosimy gdzieś? Zaprosimy na randkę? Może wyjdzie? No bo on i tak chce, więc... Karina, słuchaj, ledwo się znamy.
Czy na map?
Ale chyba się zgodzi. Kurde, nie wiem. Do domu. Myślałam, żeby gdzieś poszli, ale potem stwierdziłam, że nie będziemy latać za nimi bez sensu. Czekajcie, wyłączę sufit. Dobra, będzie za chwilę, no to super. Weź to oddaj i weź to też oddaj, a nie syf zbieracie. Nikt nie przychodzi kraść do was, co jest? Mary! <laughs> A tu nie mogłeś wynieść. Naprawdę. Musiałeś gdzieś tam. Karina przyszła. Karina jest romansowa. <laughs> No cóż. Poflirtuj sobie z nią. Już tak na dzień dobry. No na co prawda... A nie, dobra, chcę flirtować. Chciała też pogadać, ale to za chwilę. W ogóle jaki on ma elegancki ten ciuch. Ten pasek tak...
Czy on ma? Nie, nie, on nie ma pracy. Będę musiała mu poszukać. Uuu, poplotkuj z nią.
Blah.
Od razu chcesz tańczyć tak na dzień dobry? I weź ją do domu może zaproś. Weź, podaj deser. Kurde, on tylko te ciastka na razie umie. Dajesz.
Hoshum.
No zimno jest, zaraz wejdziesz, bo ty kurde masz te uda odkryte, babo. Ona takie, dobra, zdejmę kurtkę, nie? I nagle jej spodnie opadają.
Blue Bagoo.
Tak to widzę. Ona takie, a ty umiesz gotować? <laughs> Dobra, ale nie uciekaj nigdzie. Poflirtujecie sobie. A wstaw, najwyżej się przypalą. <laughs> Byleby nie zapłonęły.
Puvla nable.
No dalej, babo, bo tutaj się ciastka pieką. A to widać w ogóle? Jak one się rumienią? No widać. Nie działa, popsutane. Teraz zobaczymy. Fajnie! Takiej magii nie znałam, żeby zamienić blachę w talerz. Znaczy ja rozumiem, że to jest uproszczenie i tak dalej. I zobaczcie, wyjął jedno ciastko i większość zniknęła.
She.
Idź, dla ciebie wyjął Mikołaja, no. Tu, tu proszę, Mikołaj dla ciebie. Karina. Karina! Siadaj do stołu. On też ma Mikołaja.
Kurshuki.
Boże! Jacek.
Blue Bagoo.
Why is it? What boo?
Podejdź tu i jedz.
What is it?
No i teraz możesz z nią nawet flirtować.
Dibsy Vanush.
Nie, nie to.
Kobo Volochakada.
Nelefosa. Selefatana.
O. Ukradnij jej kawałek. Ale jak równo odgryzają.
Why is it Nilo?
Z tych samych stron.
Sonjaga.
<laughs> A nie, to on dał swojego okruszka jej. Uuu, Karina już jakie tutaj... A ten flirt się nie liczy? Serio?
Buvet, Sipne, Desem,
Momo.
Dobra, toast. Toast do tych pierników.
Kalafasati.
Dajesz.
Kalafota Mirmap, Kalafasi.
Fistokij. Mipsaj? Kifolo Shonda? Kostomi.
Potem możesz z nią flirtować tak już, o.
Evotitovarish, Kafotinifu, Sipatala Sifu, Sipuba.
Kolombonka.
A czemu mu dupę wypinasz? Wąchaj tyłek? Nie wiem. Ale ten jest biedak dziwny.
Vaga.
Subla.
<laughs> Shaba. Dagu.
Zaliczyło jej? Nie, nie kapuje. No może to ona chce z nim flirtować i dlatego taki problem. Weź z nią potańcz. A potem to zachowaj. Ale tu nasikane? Dobra, i weź tu podejdź potem. Dobra, to co my tutaj?
Hey, Jabu.
Ona chce być jego najlepszą psiapsi.
Kuju.
I ja jestem jak najbardziej za tym. A weź ty odbierz ten telefon. A właściwie jak tam pies, bo w ogóle nie sprawdzałam.
Show.
Ale super zadbana. Nie, nie może.
If Webby.
Zostaw, zostaw tatusia. Dobra, co my tutaj, znaczy zostaw jego tatusia. Można by... No to już miałeś pierwszy pocałunek? Nie pamiętam, ale okej.
Oh, Temharis.
Czekajcie, sprawdzę. Może miał z jakąś, może stwierdziłam, że czemu by nie. O, okej, z tą miał. No bo oni się wymknęli, nie. <laughs> Chciałam powiedzieć, że się wymknęli razem, ale nie. On miał tutaj bardzo zły wpływ po prostu. Oceny mu spadły, babcia mu umarła, to się rzucił na pierwszą lepszą. <laughs> Ale teraz dorósł i już proszę, Karina jest w obiegu.
Rono Sufa.
Ty tak mało z nią chcesz?
Aha.
Ona chce z tobą flirtować, ale coś tam nie działa z tym flirtem.
Kalika.
Evu?
I weź ją obejmij.
<laughs>
Shaslasti Globotuda.
I...
Lakid.
Okej, i weź ją pomasuj. No tak, jak on, to on się drapie po plecach.
Lisha.
Jak ty, to ty go masujesz, tak? Bo co? Co to za dyskryminacja? Jakieś pocałunki tutaj? No dobrze, damy radę. On tylko po dłoni ją. <laughs>
Oh. Oh.
Nie będę nachalny, będę całował ino w dłoń i będę ją cmokał.
Una Sika.
Możesz ją czule jedynie pocałować, bo nadal nie chcesz, kurde, tutaj,
Ah.
że tak powiem, bardziej zaawansowanych pocałunków z nią ogarniać. A może się połaskotać. Czemu to jest w łaskotkach, to nie wiem. Znaczy, czemu to jest w zabawie, to nie wiem, ale okej.
Utele.
Mm. Ah.
The poor guy?
So noob.
A piesek kogo najbardziej lubi w tym domu? Zaniedbana psinka.
Weź ją uwódź jeszcze. Co ty chcesz? No ale ty umiesz to przyrządzić.
Put.
Nie umiesz? Serio? No potem to... Aha, ona chce, Boże. A ja cały czas na niego patrzę i mam takie... Co? No bo ona chce to przyrządzać, bo jej ukochany jej dał takie dobre, to ona chce przepis znać. Wiecie co, no ja bym ją chętnie w tym odcinku wprowadziła do rodziny, bo na co tutaj czekać, no. To jest legacy, to nie jest drama na miarę Instagrama. <laughs> No dramaty to ja robiłam właśnie w gaju i tak dalej.
Oh, Prosa.
No co zrzędzisz, boż...
Oh,
Chcesz mieć super randkę, to wiesz. A, już jest. Dobra, to ten.
Oh, Mabana.
To napełnij miskę psu, bo pies głodny. I pochwal za... I tu wymyj. Niech twoja stara zobaczy... <laughs> Stara. Znaczy, niech twoja dziewczyna zobaczy, że się starasz. A właśnie, a możemy jej zaproponować więcej?
What's up?
Nie.
Uvwava.
Nie.
Uvlanava?
Ty, a ja tego tutaj nie mam? Nie mam, nie mam, nie mam. Nie mam! Albo na tych to nie działa. Na studentów. Też może być.
Suvlanava.
A ona już tutaj, o! Wilkołaka ogląda. I weź jeszcze to posprzątaj i możesz pocałować tutaj namiętnie. Jej, nie zrzędź. Tak, ty. A co, nie umiesz? Nie masz takich tych. Jesteś tylko śpioszkiem.
Gaga!
Gaga, kurde. Łociec wrócił? Łociec wrócił. A spoko. A przyprowadzaj sobie. Jakub, a weź na niego spójrz.
Go boo.
Okej, dobra, żygać ci się chce. <laughs> To podkręć ten silnik. Na Gerwazy takie co? O co chodzi? A ta już do jacuzzi. Więcej, więcej i gdzieś zawołaj.
Dobra, to kończymy tę randkę. Czy ona by chciała się tu wprowadzić? Może niekoniecznie dzisiaj, może jutro, ale ciekawe, czy mamy już pytanie. Zaproś? Nie. Zaproponuj. A, można tylko, żeby została na noc, więc jeszcze nie, jeszcze za wcześnie.
Mm.
Idź z tą Kariną. <laughs> Gerwazy też przy okazji. Tyle, co przyjechałem. A w sumie młody mógłby się przenieść do pokoju dziadka. Znaczy po dziadku, ale zmieniłem pościel, żeby nie było. I no tak, to są dziadka i babci rzeczy, więc one mogą sobie wylądować o, za schodami, nie? Dobra. To jest też dyplom bardziej gabinetowy. A że nie ma gabinetu, to będzie tu. Czy ty młody tutaj ma? Dobra, chodź. Chodź, tu postawimy i tu już będzie wszystko twoje, nie? Kubul, dostaniesz nowy pokój. Proszę, trzeba będzie go zagospodarować, a tutaj przeniesiemy w sumie ten... Chociaż nie, bo jak tutaj potem będą dzieci, to tutaj będzie pokój dla dziecka i tyle. Dobra. Na razie może być. Nie, Jacek nie może.
Dabash.
Dobra, dobra, wstań, bo zaraz się okaże, że za bardzo mi tu spałeś. Co ty chcesz? Ty chcesz sobie pobiegać. Idź, pobiegaj, a nie. Może z synem nawet. Bierz, że jesz Jacka. Jacek się za bardzo tutaj rozleniwił, bo ma nowe wyro i myśli, że jest królem. I w ogóle pracę potem będzie musiał poszukać. Wrócą z... Nie będę nic naprawiać. Nie ma takiej opcji. Kupimy im nowy komputer. O, mają pieniądze. Jeszcze Karina dojdzie, no to wiecie. Wiecie, rozumiecie. To mogę im tutaj coś lepszego kupić? O, proszę. Lepszy. Teraz wszyscy by chcieli laptopa, ale <laughs> ja im daję pecka. Dobra, poszukaj pracy i możesz pisać sobie przewodnik po restauracjach. W sumie zapomniałam, że on ma taką... O, Karina przyniosła kwiatki. Och, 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 jak romantycznie. I jeszcze pod pachą się pomizia. Nie mogę tego użyć? Ona musi sobie pójść w ogóle?
Naprawdę? No idź sobie. O, dzięki. A teraz mogę? Mogę. Oto będą stały w kuchni. Jak to jego królestwo, to mogą być. Jak mu energia poleciała. O Boże, on ma ten strój też taki... Zaprojektujemy. Na pełny. Sportowe, a potem idź spać. Kubiksy, od razu idź spać. W końcu masz duży pokój. <laughs> Szukaj jeszcze raz. Ewentualnie to mu wezmę, ale i tak będę szukać. Nie. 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 Dobra. Słuchaj.
For Matt.
A co ty robisz? Kto ci kazał? Okej. No gdzieś musi zaczynać, nie? Jest kelnerem. No dobra, czas wstawać. Wszyscy jadą do pracy. Wstawaj. Ty masz jeszcze chwilę, więc wytrzesz to. Się wykąpiesz. Jak pięknie Jacek wygląda. I coś zjesz. No i to wyłączysz. No, dalej, dalej. O tą Karinę bym chciała dzisiaj zaprosić. On pojechał do pracy i wraca... Okej, dobra, nie wnikam. I wraca o 15 i będzie można zaprosić Karinę. Tylko jeszcze zobaczę, czy czegoś nie będzie potrzebował. Okej, wróciłam na drugi dzień nagrywać, bo się wczoraj wkurzyłam, bo mi wykrzaczyło grę. Także oni już są w pracy, pies nam się utopił w ziemi. Nieważne, bo to nie nasz pies, to se może. Ale nasz pies też gdzieś się... A nie, dobra, nasz pies je. No to spoko, to tak, zrobimy tak, że Jacek zaprosi sobie Karinę i ją dodamy już do domu. Znaczy dodamy do domu, no poprosimy, żeby się wprowadziła. Chłopaki tu mają pokoje. Nie pamiętam, czy ja to wczoraj im robiłam, czy dzisiaj. Tu jest pokój przygotowany na potomka, bo jakiś potomek na pewno będzie. Ale tutaj raczej jeden. Tu nie będę rozmnażać tej rodziny zanadto, nie? Tym bardziej, że Karina jest z tego, co kojarzę, tym romansującym simem, więc no ten potomek to będzie takie, może wpadkę im zrobię, takie już pod koniec, że tak powiem, tego dorosłego, jak będą bliżej starości. I co ja chciałam? I chciałam to radyjko jeszcze wyłączyć. Dobra, no to czekam, aż się pojawią. Okej.
Przyjechał. W ogóle pięknie wygląda w tym stroju. Naprawdę pięknie. Dobra, dzwoń po nią i... Musiałeś się przebrać w płaszcz, zanim wszedłeś na ogródek? Zaproś.
Zeb Welebade.
Karina, bo słuchaj, potrzebujemy jeszcze kogoś, kto by tutaj pracował. Nie, nikogo nie przyprowadzaj. Będzie zazdrosny i co? Bez sensu. Podejdź tu. Wysikać się będziesz mógł. A tu był krzaczek. I co z tym krzaczkiem się wydarzyło? Usunęłam go z rozpędu, czy co? Tu był krzaczek. Ukradł go nam ktoś? No to był krzaczek do podlewania krzaczków. <laughs> Znaczy, no, taki... O, idź. Podlej go! <laughs> A może zwiędł. I przyjmij potem, powitaj Karinę. Przyjmij ją do naszej sekty, no. Gram ostatnio tak prywatnie w Cult of the Lamb. Czy tam Cult? Cult of the Lamb. <laughs> No w każdym razie to jest wszystko przez Alice, bo ona to u siebie na streamku ogrywa. I ja już miałam w głowie gdzieś tam tą grę kiedyś, że bardzo bym ją chciała, bla bla bla, ale cały czas zwlekałam. No i jak zobaczyłam, jaka ona jest super, to sobie wzięłam i kupiłam, nie? Dobra, Karina, słuchaj, jest taka sprawa. Zaproponuj, żebyś się wprowadziła tutaj. Rzuć studia, wróć, przyjdź do mnie. I ta muzyczka.
What? Lobby no.
Nie podobają mi się te ciuchy, Karina. To nie to. To mi się bardzo, bardzo nie podoba, więc zrobimy zapis. Bo wolę nie ryzykować i Karina sobie kupi ciuchy.
Sifna.
Ale najpierw sprawdzimy, co ona... O Boże, zimówki też musi. Pokaż, co ty masz tam. Nie to. Nie, nie, to dobrze. No dobra, to wiemy, no. A, ona ma. O Boże! Dobra, no to może być. Ewentualnie, na razie. Sportowy też może na razie być. Co ty masz za bieliznę? Co ty? Musimy jej kupić dużo rzeczy. Podejdź. No dobra. Zmieniłam Karinę.
Miałam przez moment takie, czy ja dobrze imię zapamiętałam. Zrobiłam jej makijaż, zostawiłam te włosy do spania, do pływania i tak dalej, ma inne. No i da mi takie coś. Teraz widzę, że to ma jakąś taką, że niby co, że stanik tak wystaje, Karina? Nie wiem, no dobra, da mi, bo są kabaretki i ma te takie rękawki. Jest taka niby rokowa, takie coś, nie? I na zimowy jej dałam ten sam strój, co miała i była studentką. Bo mi się mega podobała w tym stroju. Ja nawet myślałam, żeby dać jej to na co dzień, ale tak, może jednak nie. I takie tutaj zmiany zaszły. Czekajcie, ja jej zrobię zdjęcie. Będzie już do drzewka, na tle kibla, a co? Piękna jesteś, piękna. Ciekawe, co wam wyjdzie z tym Jacuniem, ale tak. Karina powinna pójść do pracy. Co ty chcesz? O mój Boże, nie, pozwól, że to zmienimy. Tylko gdzie ja to mam? Tu? No gdzieś to na pewno jest. Albo i nie. A jest, dobra. Słuchaj, Karina. Niech ona coś robi, tak o sobie. Może być artystką. Może tam jakieś flirty mieć z innymi, ale nie chcę, żeby znowu było mieć 50 tysięcy kochanków. No dobra, i co? Dobrze. Pracy na razie w takim razie jej nie będę szukać. Jestem w ogóle ciekawa, jaka by jej wyszła osobowość. Jakby to przeliczyć?
Interesting.
No i powiem wam, że ona powinna mieć popularność. A więc... <laughs> Karina, chodź, będziesz popularna.
I'll help you be popular.
Ona lubi ludzi bez pracy? Serio? Myślę, że nie. Myślę, że jeśli ma... To może zrobimy to tak. Niech lubi ludzi z pracą, no bo gdzie ona bez pracy ludzi? Dobra, i jednak może nie to, bo to ona ma być artystką. Niech jej gotują. I tak będzie dobrze. Jak ty w ogóle lecisz na tego Jacka teraz? No i tam, dam radę, no. Bo Jacek co tam lubi? Kurde, nie tu. Jacul. Aha, okulary, farbowane włosy. No, tak się dobraliście. Tak to macie. Dobra, serio to ja im to dobrałam. No mieli wyżej, ale pozmieniałam. Ale ona na drugie, i co też jest śmieszne, ma mieć przyjemność.
Więc, proszę. Się powinno ładnie zrobić. Dobra, idź z nim tam spać. Chociaż nie, czemu ja cię wysyłam spać? Ona chce iść do pracy w polityce. Mogłaby się próbować na teściów wspiąć. On jest szefem sztabu. Dobra, to jest dość logiczne, że ona by... Wstawaj, babo. O, takie ma do spania, nie?
Eh, Tikawado.
Nie wiem, czy one nie są krótsze, ale dobra, nieważne. Są? Nie, tam. Szału nie ma. Ten... Po co ci zabawka? A ty nie jesteś infantylny nawet, żebyś mógł się nią bawić, nie? Tu. Nie. A co ona tutaj ma? Ona jest tchórzem, jest oszczędna, roztrzepana, śpiochem jest i do tego świetnie całuje. No okej. Przynajmniej jest oszczędna. Ale myślę, że ona nie będzie szła wysoko w tej polityce. Ona po prostu chce mieć ciepłą posadkę. Popadkę, tak. Nie umiem mówić. A wynieś śmieci, jak już tutaj jesteś, i wytrzyj podłogę. Ona nie jest zbyt schludna, więc ją trochę do tego muszę przymusić. I możesz tutaj się odprężyć. Kuba, a mogłeś iść do góry? Czy coś?
Poszło won, gnoju jeden!
Dalej, Karina. Bo my tutaj jeszcze chcemy przypieczętować wasz los.
Ingala.
Żadne staranie się o dziecko. Nie, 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 nie.
Ooh, Ajnamoza.
Uuu, ktoś tu się zakochał.
Itomasei.
A kogo wy wyganiacie? Kuba! Synek, a wszystko w porządku? Czegoś potrzebujecie? <laughs> O, Jakub, Jakub. Kogo ona zna? Rybę, dzionka, niezapominajkę. A, bo on też są niezapominajką, nie? Coś tam, coś tam było. Zna koksa? <laughs> Koksową? Ojej, ona dużo tych znajomych ma. A znasz kogoś z rodziny? Nie, ona zna Placka. Ona zna Placka! To tylko tak pobieżnie, no ale mimo wszystko zna Placka. Piesku, co ty musiałeś oglądać? Biedny piesek. Dobra, wiesz co? Kubu, weź to wyłącz. Weź sobie coś zjedz i idź spać.
No dobra, a my w tym momencie będziemy po prostu kończyć. <laughs> No i witamy w rodzie Karinę. No co prawda jeszcze się nie wyżeniła, ale już wlazła w rodzinę. I co dalej? No w następnym odcinku idziemy do głównej rodziny. A ja zachęcam Was do lajkowania, komentowania i subskrybowania, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a chcielibyście, do napisania pod tym i pod kolejnym filmem. Jacek i wszyscy mówią pa! A właściwie to Kuba. Gdzie on poszedł? Którędy on poszedł? Kuba. Zniknął. To pa!